Wzorem z roku poprzedniego przez cały lipiec w godzinach od dwunastej do dwudziestej na Placu Staffa dla dzieci czeka mnóstwo atrakcji. Ogromnym zainteresowaniem cieszą się dmuchańce, które udostępniane były dla dzieci za darmo w minione wakacje. Nie inaczej jest w tym roku. Od wczoraj do czwartego sierpnia dzieciaki mogą bawić się na udostępnionych dmuchańcach. Animatorzy z Miejskiego Centrum Kultury przygotowują mnóstwo zabaw, konkursów, gier, ale są również nowe atrakcje, między innymi gokarty, rowerki biegowe. Lipiec na Placu Staffa zapowiada się niezwykle atrakcyjnie. Wzorem z roku poprzedniego Miejskie Centrum Kultury przygotowało również cykl spotkań z mieszkańcami Skarżyska Kultura w plenerze. Te spotkania w ubiegłym roku przypadły do gustu mieszkańcom poszczególnych osiedli, które Miejskie Centrum Kultury wspólnie ze skarżyskimi wodociągami odwiedzały na ich podwórku. W tym roku Kultura w plenerze zagości na Milicy, Pogorzałym i Książęcym. W miasteczku ruchu drogowego przy ulicy Południowej Miejskie Centrum Kultury zagości dwunastego lipca i drugiego i dziewiątego sierpnia, gdzie obok licznych konkursów i atrakcji dzieci i młodzież poznają zasady bezpiecznego zachowania się w ruchu drogowym. Wraca również cykl spotkań Nie ma spania bez czytania, w których dzieci same stają się bohaterami bajek. Wymienione atrakcje to tylko część oferty wakacyjnej przygotowanej przez Miejskie Centrum Kultury. Przez całe wakacje szereg różnych zajęć odbywa się na terenie budynku M C K. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka m c k kropka skarżysko kropka p l.